Wro Camp Pro pod taką nazwą już w najbliższą środę odbędzie się spotkanie szeroko rozumianej branży multimedialnej, niezależnych miłośników IT, projektowania gier i ostatnich trendów high-tech, osób szukających pracy w tej branży oraz przedstawicieli środowiska startupowego. Inicjatorem konferencji jest klaster Creativro.
Klaster Creativro jest takim wspólnym przedsięwzięciem firm z branży multimediów, projektowania gier komputerowych, animacji cyfrowych, jak również Agencji Rozwoju Aglomeracji Wrocławia oraz w to całe przedsięwzięcie zaangażowana została też nasza uczelnia, czyli Dolnośląska Szkoła Wyższa.
Celem tego klastra jest upowszechnianie branży kreatywnej, walka z cyfrowym wykluczeniem, tworzenie, poszerzanie i profesjonalizacja rynku pracy i przede wszystkim, wydaje mi się, promocja Wrocławia i Dolnego Śląska jako miejsca atrakcyjnego inwestycyjnie i jako miejsca, w którym naprawdę można znaleźć dobrą pracę.
Klaster ma misję animowania tutaj lokalnego środowiska związanego z branżą, tą cyfrową branżą kreatywną. Chcemy organizować spotkania, chcemy pokazywać dobre przykłady, chcemy promować mniejsze firmy po to, żeby ta branża tutaj na terenie Wrocławia się rozwijała i żeby coraz więcej naszych absolwentów mogło znaleźć tutaj zatrudnienie.
Konferencja, która odbędzie się w Dolnośląskiej Szkole Wyższej, będzie doskonałą okazją do wymiany doświadczeń, poszerzenia wiedzy na temat branży multimedialnej czy nawiązania kontaktów biznesowych, a także szansą dla młodych ludzi na uzyskanie wskazówek, jak założyć własną działalność gospodarczą.
Wro Camp Pro jest jedną z takich naszych inicjatyw polegających na organizacji spotkań branżowych adresowanych do studentów i absolwentów wrocławskich uczelni. Chcemy tym studentom pokazać sukcesy firm zrzeszonych w klastrze, jak również wszystkich innych partnerów biznesowych, bo jest się czym tutaj we Wrocławiu pochwalić. Są firmy takie jak Techland, jak Can't Stop Games czy Tequila Mobile, które osiągają światowe sukcesy. Są różne ciekawe inicjatywy w postaci startupów, które też chcemy promować. I to wszystko uczestnicy konferencji będą mogli zobaczyć, wysłuchać ciekawych wystąpień i zdać sobie sprawę z tego, jak ta branża jest silna tutaj we Wrocławiu.
Z dużym niepokojem patrzymy na dane dotyczące bezrobocia i czytamy opinie młodych, zdolnych studentów, którzy po odebraniu dyplomu zasilają kolejki w tak zwanych pośredniakach, gdzie bardzo często są obcesowo traktowani. Chcemy pomagać młodym ludziom, chcemy wyłuskiwać tych zdolnych, chcemy kreować ich karierę i chcemy, by każdy miał szansę, widział szansę na własną przedsiębiorczość. Chcemy udowodnić, że można chwycić byka za rogi, można powalczyć z tym rynkiem, założyć własną działalność, tak zwany startup, czyli mały e-biznes, elektroniczny biznes i w ten sposób uplasować się dość wysoko na polskim rynku pracy, zarabiając godziwe pieniądze. Kierujemy to wydarzenie do studentów, do absolwentów, do młodych przedsiębiorców, do młodych ludzi, którzy myślą o założeniu własnej działalności gospodarczej, którzy mają pomysły na e-biznesy, natomiast nie wiedzą, jak te pomysły zmonetyzować.
Oprócz konferencji będą również przeprowadzone warsztaty zarówno przybliżające funkcjonowanie funduszy Seed i Venture Capital, jak i umożliwiające uczestnikom zaczerpnięcie niezbędnej wiedzy na temat platform mobilnych, zasad tworzenia interfejsów graficznych czy możliwości nowych systemów operacyjnych.
Planujemy trzy warsztaty. Pierwszy będzie dotyczył pozyskiwania funduszy na własną działalność. To jest bardzo ciekawa sprawa, dlatego że nasze dane wskazują, iż młodzi ludzie naprawdę nie wiedzą, gdzie mogą się zgłosić po pieniądze, gdzie takie fundusze na inwestycje można pozyskać. Nie wiedzą, że istnieją odpowiednie firmy, które dysponują kapitałami, które przeznaczają pieniądze na rozwój startupów. Drugi warsztat prowadzony przez znakomitą firmę Techland dotyczy tak zwanego level designu, czyli projektowania etapów, projektowania misji w grach komputerowych. To też szalenie ciekawy temat dla osób, które chcą w tej branży pracować. Natomiast trzeci warsztat przygotowywany przez nas, przez firmę Can't Stop Games, dotyczy teorii i praktyki testowania gier.
Dla chętnych, którzy chcą wziąć udział w konferencji, dostępna jest strona internetowa www.wrocamp.wroclaw.pl, gdzie wystarczy wypełnić formularz zgłoszeniowy i całkowicie nieodpłatnie zgłosić swoje uczestnictwo.
W imieniu Klastra Creative serdecznie wszystkich Państwa zapraszam na imprezę Wro Camp Pro. To konferencja i warsztaty 5 grudnia w środę w Wydziale Nauk Pedagogicznych Dolnośląskiej Szkoły Wyższej we Wrocławiu przy ulicy Strzegomskiej 55. Naprawdę warto się pojawić, wstęp wolny, a do tego będą sympatyczne nagrody.